Dzień dobry, witam w środę, szesnasty dzień grudnia. Rozpoczynamy poranny przegląd rynkowy od sytuacji technicznej na głównej parze walutowej euro U S D. Cały czas ta wspinaczka, wspinaczka trwa. W zasadzie tutaj ta linia trendu powinna być poprowadzona nieco bardziej stromo. Mniej więcej tutaj tu mieliśmy wczorajsza, wczorajsza sesja, godziny około południowe, mieliśmy naruszenie dosyć dynamiczne. Formacja świecowa tutaj zamyka się z długim dolnym cieniem. O poranku teraz ponowny popyt się budzi i w zasadzie jest to kontynuacja tego kierunku z sesji azjatyckiej. Ta zmienność na razie dosyć symboliczna, bo dziesięcio-piętnastopipsowa, niecałe dwadzieścia pipsów. Natomiast notowania tutaj są bardzo blisko strefy, strefy oporu jeden dwadzieścia jeden osiemdziesiąt, jeden dwadzieścia jeden siedemdziesiąt pięć. Poziom w zasadzie grudniowych szczytów to są te okolice tutaj z trzeciego, czwartego grudnia, również czternastego to jest ta strefa jeden dwadzieścia jeden siedemdziesiąt pięć, jeden dwadzieścia jeden osiemdziesiąt. Strefa odniesienia po wybiciu górą. Dostaniemy od rynku na pewno całkiem, całkiem silny sygnał kontynuacyjny i potwierdzający właśnie zaangażowanie kupujących i ten trend wzrostowy, jaki na euro U S D jest budowany. Dzisiaj też od godziny dziewiątej piętnaście seria danych P M I z europejskich gospodarek, Francja, Niemcy, strefa euro, Wielka Brytania, P M I usługowy, P M I dla przemysłu, także też powinno się tutaj sporo dziać, jeśli chodzi o zmienność na przede wszystkim głównej parze walutowej, także warto, warto śledzić i warto tutaj obserwować właśnie tą strefę oporu. DAX. Mieliśmy silne zrzucenie w ubiegłym tygodniu, pod koniec ubiegłego tygodnia, w drugiej połowie. Otwarcie z luką wzrostową. Dzisiaj jeszcze czekamy na otwarcie rynku kasowego, natomiast ta zmienność zdecydowanie już nabiera trochę innego tempa, bo mieliśmy przetestowany okrągły poziom cenowy trzynastu tysięcy punktów koniec ubiegłego tygodnia, natomiast, natomiast tutaj po dwóch sesjach mamy prawie czterysta punktów wzrostu na, na niemieckim indeksie. Także widzimy, że ten range nadal jeszcze nie został zaburzony, nie został wybity, bo to jest trzynaście czterysta pięćdziesiąt i tutaj trzynaście zero zero, a więc, a więc nadal ten range pozostaje aktualny. On jest nieco rozszerzony w porównaniu z tym, co działo się tutaj na przykład w listopadzie, w drugim, trzecim tygodniu. Tu mieliśmy nieco, nieco wyższe wyceny, później uspokojenie, natomiast teraz ta zmienność zdecydowanie zarysowuje się na, na większą skalę, także tylko dla, dla średnioterminowców tylko teraz czekać na sesje kontynuacyjne, bo one pozwalają na zebranie, zebranie dużo większych zysków z stosunkowo małym stop lossem, z małym zabezpieczeniem takiej pozycji, czy z piramidowaniem później nawet, jeżeli te sesje kontynuacyjne występują, To jak najbardziej to są układy dla, to, dla średnioterminowców, żeby po prostu z tego zbierać fajne zyski. G B P U S D, tak jak wspomniałem też dzisiaj z P M I przemysłowe, P M I usługowe właśnie też z Wielkiej Brytanii i po południu też ze Stanów Zjednoczonych o piętnastej czterdzieści pięć bodajże, także ta para walutowa dzisiaj powinna całkiem fajnie chodzić, powinna tutaj całkiem fajna zmienność dopisywać, a widzimy też, że nieco skala wahań się zmieniła ostatnio na kablu, bo patrząc tutaj na te wzrosty dosyć łagodne poniekąd, to ta korekta taka dosyć dynamiczna, szybkie zwroty też niestety, góra dół, góra dół, góra dół. Teraz mamy najdłuższy swing wzrostowy tutaj z tej sekwencji takiej raz, dwa, trzy powiedzmy. No jeden trzydzieści cztery siedemdziesiąt, te okolice są testowane, tutaj ta pięćdziesiątka wybroniona, nie do końca też osiągnięta, zabrakło nam tutaj około piętnastu pipsów. No i tak jak na euro U S D, tak jak tu na kablu również wybicie górą jeden trzydzieści pięć czterdzieści otworzy prze-, otworzy przestrzeń właśnie do kontynuacji tego kierunku północnego, do tych dalszych wzrostów. No i będzie takim sygnałem potwierdzającym to zaangażowanie kupujących i, mm, i wymuszającym tutaj nieco poszukanie ewentualnych targetów wzrostowych z perspektywy większych interwałów niż czterogodzinówka jeszcze, bo te wzrosty tutaj całkiem fajnie się rozwijają, więc będziemy musieli sięgnąć do, przynajmniej do interwału sesyjnego, żeby zobaczyć tą sytuację techniczną i wyznaczyć ewentualne targety wzrostowe dalsze. No i na ujku również widzimy, że yy, zaczyna coś się dziać. Yy, mieliśmy tutaj mocne naruszenie czternastego grudnia, sesja w poniedziałek na otwarciu sesji amerykańskiej po godzinie czternastej. No i tutaj na tym, na tym poziomie dolnego ograniczenia sto trzy pięćdziesiąt pięć, sto trzy sześćdziesiąt nie bardzo widać dynamikę, natomiast mm, widzimy, że to, że ta strefa wybijana jest dołem, tutaj zdecydowanie musimy zaktualizować nieco, nieco nasze zasięgi. Na tą chwilę strefa odniesienia, jeśli chodzi o parę walutową dolar-jen, zwróćcie uwagę, zdecydowanie ten poziom z listopadowego, listopadowego minimum, to jest poziom, z którego pojawił się bardzo silny popyt tutaj dziewiątego listopada, to, były ten, to była ta sesja, kiedy to Pfizer ogłosił, że, że ma szczepionkę na koronawirusa, na COVID dziewiętnaście i tak naprawdę ten wystrzał spowodowany był właśnie tamtą informacją. Bardzo silne wzrosty wtedy też na giełdach i kapitał uciekał od japońskiego jena, a więc mimowolnie też na ujku pojawiły się wzrosty To jest sto trzy dwadzieścia, sto pięć, no ponad, ponad dwieście pipsów, dwieście trzydzieści, dwieście czterdzieści pipsów zrobione w bardzo krótkim okresie czasu podczas tej jednej sesji. No i ten poziom jak najbardziej do wglądu, tak? Trzeba go tutaj obserwować, sto trzy, sto trzy dwadzieścia, sto trzy dziesięć, nawet powiedzmy dziesięciopipsowa strefa popytowa teraz na dolar jenie. Myślę, że ta sekwencja będzie tutaj też się zmieniała, bo mamy w końcu wybicie z tego range'u, który gdzieś utrzymywał się prawie miesiąc. Tutaj z uwagi na skalę zleceń, jakie tu się pojawiła z pewnością, na skalę popytu, na zaangażowanie tutaj strony kupującej, ten, na tym poziomie powinna ta dynamika już się nieco rozkręcać, albo będziemy mieli silną dynamiczną obronę, albo silne dynamiczne wybicie, tak bym tutaj widział, jeśli chodzi o, o rozegranie tej zielonej strefy, yy, zielonej strefy wsparcia na tą chwilę.